Atlantyku aż do Pacyfiku dal i gdzie polarny krąg, niezmienna jest w urodzie swej Kanada. Ona najpiękniejsza, jak szeroki świat, sławi ją z ochotą każdy z nas. Kanada, sławi ją z ochotą każdy z nas. Kanada.
9 lat miała, kiedy z dziadkiem na cmentarz poszła. Tutaj klęknij. Paciorek zmów za duszę matki, połóż te lilie, krzyża sięgnij tak. Teraz mów. Powtarzaj za mną. Opiece Twej, Najświętsza Panno, polecam duszę męczennicy matki mej. Dosyć. Jak usłyszy, to starczy. A jak nie usłyszy, to szkoda słów. Teraz za ojca, męczennika to samo zmów. Za Konstantina, Konstantego. Przeżegnaj się. Tak. No i tego. Pójdziemy. Lecz od wrót cmentarnych zawrócił nagle i pod czarny matczyny krzyż ją znów skierował. I krzyknął, aż dziewczynka zbladła, zatrzęsła się, na klęczki padła, tak szarpnął. Pierwszy raz tak krzyczał, a krzyczał. Teraz się wyliczaj z nie swoich grzechów. Teraz mała za Polskę módl się, nie za Polszę. Lub nie daj Boże za najgorsze. Rozumiesz? Nic nie rozumiała, więc powtarzała, co umiała. Opiece Twej, Najświętsza Panno, polecam duszę męczennicy matki mej. On... Wstań no. Już dobrze, nie płacz. Wstyd pannicy być taką beksą. A sam szlochał i tulił ją, jak ja tę powieść. Nie wiedział dotąd, jak ją kochał. Kogo? Ach, kogo? Po odpowiedź pojechał autor w antypody. Wiedział i w Polsce oczywiście, lecz że tak mocno go to ściśnie. O tym nie wiedział, wolny, młody, po tamtej stronie wielkiej wody, daleko z tamtej strony Wisły, gdzie kąpała się wrona, a pan kapitan myślał, że to jego żona. Panie kapitanie, to nie twoja żona, to jest taki ptaszek, nazywa się wrona. Bo ta piosneczka to też ona, jedyna i nieunikniona, dokąd poniosą wszystkie żagle, chociaż daleka, zawsze bliska.
Ojczyzna jest to węch i nagle swąd dymu w polu, choć ogniska nie widzisz, biała chata niska w sadku wiśniowym, na mokradle ognik wieczorem. Róg Traugutta i Mazowieckiej. Jak tam zdrowie, kochana pani kwiaciareczko? Daleko, panie, do Rdułtowej? Pół mili będzie, niedaleczko. Zapachu przęży mokrej. Konie w mróz parujące. Moja pani, jakie te ludzie są! W wagonie nad ranem zżółkli niewyspani pasażerowie. Zamek we mgle przymrozku. Skropić weżetalem? Potem. Potem to wszystko i mnie przedziel Atlantykiem tęsknoty. Potem przez ten Atlantyk i tęsknotę 100 razy pomnóż. 1000 mało, 1001. Będą klechty Szeherezady, którą niegdyś co dzień się żyło, oddychało. Nie wiedząc nawet, że mitami na każdym kroku oddychamy. Że Łódź Bagdadem jest bajecznym, albo La Manczą manchesterską, Tomaszów Achtobosem wiecznym, Warszawa Troją bohaterską, Jeruzalem, której murom śpiewają płacząc dwa narody, jednej niedoli pieśni ponurą. Któż wtedy wiedział, że daleką stanie się Kraków świętą Meką, a góra Giewont siódmą górą, a rzeka Wisła siódmą rzeką. My country is my home. Ojczyzna jest moim domem. Mnie w udziele dom polski przypadł. To ojczyzna, a inne kraje to hotele. Mój dom, mieszkanie, pokój, biurko, a w nim pamiętasz? Ta szuflada, do której się przez lata składa nieużywane już portfele, wygasłe kwity, wizytówki, resztki żarówki, ćwierć ołówki, leży tam spinka, fajka, śrubka, z identikonu pusta tubka, jakaś pipetka czy pipetka stara podarta portmonetka, kostka do gry, koreczek szklany, bilet na dworcu nieoddany. Szary zamszowy futeralik, zeschły pędzelek, lak, medalik, brązowe pióro wypalane z białym napisem Zakopane. Korbka od czegoś, klucz do czegoś, lecz już oboje do niczegoś. Słowem, wiesz, jaka to szuflada. A gdy jej wnętrze dobrze zbadasz, znajdziesz tam małe, zasuszone serce twe w gratach zagubione. Więc nie wyrzucaj nic, nie sprzątaj. Przyda, nie przyda się, niech leży.
Oszczędzaj graty przy porządkach w takich szufladach i zakątkach, boś z każdym cząstkę życia przeżył. I trwasz, nie wiedząc, z tą starzyzną jak z tą szufladą, tak z ojczyzną. Nic nie wyrzucisz. Coś ci wzbrania przetrząsnąć lamus przywiązania i niepotrzebne, nieużyte usunąć. Niech zostanie z tobą. Zabobon mówisz? Tak, zabobon. Ludzie uczeni zwą to mitem. I z tej codziennej mitologii, nagłych z zaułka zjawień, olśnień, to z barwy, z linii, to z melodii, chwila ojczyzną ci wyrośnie. Zjawi się taka niewątpliwa, wyłączna, nie do podrobienia, że poznasz z echa, zwęszysz z cienia. To ona, twoja własna, żywa!
W tym mieście codziennie od rana przeżywasz to samo co krok. Mieście ulica nieznana, olśnienie nieznany ci blok. I dalej tych cudów, tych więcej, to trasa, to tunel, to gmach. I znowu olśnienie przy moim twe serce. Szybko bije tak.
Szybko bije tak.
Jak przygoda to tylko w Warszawie, Warszawie, jak Warszawa to w maju, gdy kwitną łzy. A jak tańczysz to tylko Walczyka w Warszawie, a jak walczysz to z chłopcem takim jak ty.
Królu Zygmuncie, powiedz nam, czyś widział Warszawę piękniejszą jak dziś?
Jak przygoda to tylko w Warszawie, Warszawie, jak Warszawa to w maju, gdy kwitną łzy. A jak tańczysz to tylko Walczyka w Warszawie,
A jak tańczysz to z ładną taką jak ty.
Krakowskim przedmieściem ku schodom, ku schodom ruchomym i w dół.
Przygodo, warszawska przygodo, czy szukasz mnie, nie myślę tu.
Na rynku przegrywa muzyka, do tańca podaje nam takt.
Bo grają choć Naszego walczyka. Jak przygoda to,
Jak przygoda to,
Jak przygoda to tylko w Warszawie, Warszawie, jak Warszawa to w maju, gdy kwitną łzy. A jak walczyć to,
tylko walczyka w Warszawie.
A jak walczyć to z chłopcem takim jak ty. Jak przygoda to tylko w Warszawie, Warszawie, jak Warszawa to w maju, gdy kwitną łzy. A jak tańczysz to tylko walczyka w Warszawie.
Z panną taką jak ty.
Chcecie to wierzcie, chcecie nie wierzcie, a ja się kocham, kocham i już. I nie w dziewczynie, a w pewnym mieście. I z tą radością dobrze mi.
Chcecie to wierzcie, chcecie nie wierzcie, lecz to jest radość moich dni, bo zakochałem się w moim mieście i z tą radością dobrze mi.